Hej przyjaciele, witajcie w sześćdziesiątej części Residenta. W poprzedniej części był filmik długi i nam znowu porwali Ashley. Ten Osmund Sadler cały. Uprowadził ją. Kruki, kuźwa. Uprowadził ją.
Hello, stranger.
I stuningowałem sobie Bolt Throwera.
Welcome.
Trzy rzeczy bodajże. Oj, nie to.
What can I do you?
Tak. Ammo capacity, reload speed, rate of fire i power.
Your weapons are in good hands, mate.
No w sumie cztery rzeczy.
I'll see.
I tak sobie myślałem, czy jeszcze nie stuningować, bo mam trochę skarbów. Pach, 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 pach.
That won't do you much good.
dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące. Ale nie, na razie polatamy tak jak to, co mamy. Już trochę martwi mnie to, że nie mam kuźwa miejsca. Znowu zresztą. Dobra, jak będzie mało miejsca, to poślemy to do tego, do schowka. Dobra, idziemy, zobaczymy, co nas tu czeka. O, już checkpoint niedobrze. Nie lubię skakiwać w tej grze, bo wtedy nie mogę już kuźwa wrócić. Bo przecież Leon Komandos się nie wespnie na tą kuźwa skarpę, bo czemu nie? Znaczy Komandos. Policjant i w ogóle super, a super agent. A to muszę iść. Dobra, żadnego skarbu nie widzę. Tu nic nie widzę. I hop. <clears throat>
I've been waiting for you, uh, rookie.
O! Boss?
Ah, oh, worried about the girl, is that it? That's just like you. You always had poor judgment. But if you think I'm gonna let you out of here uh, alive, you're even more naive than I thought. You can't save her. You can't save anyone.
Give it up, Krauser. Being a lackey for these maniacs won't bring your men back. And what the hell for? Revenge on the government? You think they would want that?
Revenge. You think I'm doing all this for revenge?
Isn't that what this is all about?
See, in that jungle, I had a revelation. The most important thing in this world is pure, unadulterated power. Los Illuminados have given me that.
You know, you were always an asshole. But at least you had some kind of code. Some honor. And look at you now.
Enough reminiscing. Move out and draw fire, soldier!
Kuźwa, boss. Pierdziele, nie?
Not like I have a choice.
Nie.
Too slow.
Czemu się nie schowałeś, durniu?
What's wrong? Show no mercy!
You're slow and so goddamn weak.
O! The fuck?
I don't remember teaching you like that.
Kółko, kuźwa. Pierdziel. Meluj go. Dobra, bierzemy spraya. Dobrze, że go mam przy sobie. Kuźwa, nie spodziewałem się, że to będzie walka z Krauserem. Już od razu. Au.
You better hustle. Who knows what's become of the girl?
No, to była pierwsza faza chyba dopiero. Uff. No tak, bo w oryginale walczyło się z nim na samej górze tej wieży, czy cokolwiek to jest. Dobra, idziemy. Pewnie jeszcze będzie narąbane przeciwników, znając życie. Krauser ciulu. Ale fajna postać. Rifle ammo. Fuck. Zaraz kuźwa nie będę miał miejsca, nie? O, to mogę skombinować. Znaczy skraftować. Jop. Dobra. No i tam pewnie otworzę przejście ten. Te drzwiczki całe. Pewnie znając życie coś wyleci zaraz. No idź, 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 idź. Idź, bo to pewnie na czas jest. Albo nie. Checkpoint.
For the fight in the jungle. We barely made it out alive.
No i co z tego?
Go with your gut, don't think. That was the first thing you taught me. He's turned this place into one big trap. I can't fight him on his terms.
Co? Pieprzony. No. Co za... Ty, jak ja mam to pominąć? No strzelić to trzeba. Mhm. Bo przecież mam, kurczę, tysiąc amunicji. Będę tracił na pułapki jeszcze.
Ready to die, rookie.
Fuck, nie widziałem go, że jest na górze. Pieprzony. Ja zginę kuźwa z pięć razy, zanim do niego dotrę. Patrz, jeszcze pułapka na ten. Ekstra. Jak ja mam to... Jak ja mam to rozbroić? Może nie no, z tej strony chyba nie. A nie, dobrze. Nie, dupa. Fuck. Nie to. Mapa, mapa, mapa. No dobra. Już nie mam kuźwa tego. O, nie zabiło mnie. To fuck? Co to było? Tu. Już? Słabe działko. Fuck, tu też. Dobra, działko ma zeza. Uciekaj, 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 uciekaj. Kuźwa, niczym ja tam dotrę, to zginę, mówię, z piętnaście razy. Boże. I naboi mi zabraknie. Ale ja marudzę i narzekam, nie?
I'm no stranger to covert tactics, remember?
Gdzie on jest?
How could I forget?
Shit.
Gdzie on był? O, naboje do pistoletu, dziękuję. Chociaż tyle. Nie ma tu żadnego skarbu gdzieś? Nie. Dobra. O, działko jest. Działka nie ma. Ale że on się kuźwa nudził, nie? Rozstawiając te wszystkie pułapki.
Love a good hunt. Still alive, huh? You got lucky.
Gdzie ty kuźwa jesteś?
O, czerwona roślinka. Bardzo bueno. Checkpoint. Skrzynek. Dobra, pistolecik. Pieniążki, nie wiem po cholerę, ale dobra. Ty daleko tam do niego jeszcze jest? <gasps> Dopiero pierwsze piętro było chyba. Fuck.
I admit, you've done well to stay alive this long.
I'd be dead if I kept listening to people like you.
Czekaj, przecież mam... Czemu nie mam... Bez ja, że nie wziąłem ze skrzynki tego skopa. Czy mam to, ale... <sighs> Stinger. Ty nie mam tego z, z przybliżeniem. Gdzie on kuźwa jest?
The Reaper comes for cowards and the careless alike. Which are you?
I don't know. Guess I'll ask when I see him.
Nie widzę go.
But you've really gone all out for me. You shouldn't have.
Anything to make them pay.
O, ale dostałem w pysk.
Won't last long moving like that.
Schowaj się. Nie widzę go. Dalej go nie widzę. No i nie żyje. <laughs> Kurde, ciekawe gdzie był checkpoint. Fuck. Na szczęście tutaj, Boże. Ale i tak szkoda, że nie mam tej kuźwa lunety, nie? Teraz dostałem jeszcze gorsze rzeczy niż wcześniej. Jej! Ty, no nie mam tej lunety, kurde no.
I admit, you've done well to stay alive this long.
I'd be dead if I kept listening to people like you.
Dobra, biegniemy tu.
The Reaper comes.
Chowamy się. No jakim cudem, no.
Which are you?
I don't know. Guess I'll ask when I see him.
Pierdziele.
Well, you've really gone all out for me. You shouldn't have.
Gdzie on jest?
Anything to make the pretty boy feel special. You need to pick up the pace. Think about the girl.
Nie mam pojęcia, gdzie on jest. No właśnie. Dobra, to będzie nasza barykada.
Nowhere to run. Come out and fight!
To już poszedł sobie? Nie, dupa. Nie, gdzie on jest? No wyłazi, kuźwa.
Like these arrows?
Ależ to jest do dupy ten celownik. Dobra, dostał raz. Nie wiem, czy muszę się pokręcić, żeby on wylazł, czy co? Dobra, op. No przez ten, ten nic nie widzę. Kurde, no. Jestem do dupy ze snajperką. No gdzie ty jesteś? Nie zdążę, nie zdążę. Aj. Up. Przecież dostał! Dostał jak cholera. Teraz też dostał, nie? Aj. Ole, dostał headshota. Star. Dobra, nie dostał. Dostał, dostał. Przeładuj. Że kurde, nie mam żyć.
Wyłaź. No patrz, nie wyjdzie. No co za menda, nie? No patrz. Muszę podejść bliżej. Nie no, boję się, że zginę.
Since when were you such a coward?
O. Gdzie on jest? Boję się podejść. Dobra, biegniemy. Patrz! Nie widziałem tego. Kucaj, kucaj. Nie wiem, czy on jeszcze wyjdzie, czy nie. A najgorsze jest to, że nie mam kuźwa żadnych życiałek. Nie no, chyba nie wyjdzie. Wróciłby się po tą skrzynkę, ale kuźwa, znając życie, dostanę zaraz strzała w plecy. Ile tu tych pułapek leży? Roślinka. Dobra. O! Co to? Patrz, jeszcze jedna roślinka. Chowa się, chowa się. Nie przegapiłem żadnej jeszcze roślinki? Chyba nie.
You bastard!
Nie! O, stary, bym się wkurzył, jakbym teraz zginął. Nie wiem, czy użyć tego, czy jednej tej, jednej tej chyba użyję. Nie wiem, czy on rzucił granaty chyba jakieś. Dobra. Już koniec na dzisiaj? Znaczy na razie? Uuu, shotgun shells. Pewnie. Matko, znowu jakiś labirynt.
This is it, soldier!
No zarpiście, nie?
Hihihi. Masz buta. Masz shotguna. Masz shotguna. Ale zrobiłem evade'a.
I'm not falling for your mind games.
You can't beat me.
You're really doing this? It's not too late.
You and me are two sides of the same coin. Guess that means we'll never see eye to eye.
No dawaj, dawaj, dawaj.
You've made it all this way.
Ależ to jest bez sensu. Dostał w głowę z shotguna, nie? Znaczy z pistoletu. I nawet się nie zachwiał. Ależ durnota, nie? Bez jaj. Dobra, dobrze, przynajmniej stąd zaczynamy. Dobra, ale tutaj kończymy część sześćdziesiątą. I w sześćdziesiątej pierwszej dalej walczymy z Krauserem. Kurde, fajna walka, ale czasami nieuczciwa. Eee, dziękuję za oglądanie części sześćdziesiątej i w sześćdziesiątej pierwszej lecimy dalej do Krausera. Na razie.